W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam jedne z najciekawszych skinów do M4A1-S w Counter-Strike'u 2, które można zdobyć, mając do dyspozycji maksymalnie 40 zł. Choć budżet jest niewielki, to nie brakuje naprawdę świetnych propozycji. Zacznijmy od M4A1-S Fairy Camo, skin, który zaskakuje wyglądem, mimo że mało kto go używa. Fabrycznie nowa wersja kosztuje około 6 zł, a prezentuje się całkiem nieźle. Kolejną propozycją do M4A1-S jest Umyj mnie proszę, który w ostatnim czasie zyskał na popularności. Jest nietypowy, ale przy tym bardzo tani. Fabrycznie nowy egzemplarz kupisz już za około złotówkę. M4A1-S Briefing to coś dla fanów prostych i czystych skinów, które dobrze łączą się z naklejkami. Wersja Minimal Wear kosztuje około 25 zł. Kolejny tani, ale bardzo estetyczny skin to M4A1-S Fizzy Pop. Fabrycznie nowy kupisz za około 13 zł. Jedną z bardziej nietypowych opcji jest M4A1-S Mood Spec. Wersja Battle Scarred może nabrać złotego połysku i kosztuje zaledwie złoty 20, podczas gdy wersja w lepszym stanie ma bardziej srebrno-czarny wygląd. Kolejnym klasykiem jest M4A1-S Blood Tiger, jeden z najstarszych czerwonych skinów. Factory New kosztuje około 20 zł. Dla miłośników leśnych klimatów świetnym wyborem będzie M4A1-S Wspomnienie, które w wersji Minimal Wear kosztuje około 5 zł. Jeśli lubisz metaliczne wykończenia, sprawdź M4A1-S Control Panel. Minimal Wear to koszt około 40 zł. M4A1-S Night Terror to kolejny czerwony skin. Minimal Wear kupisz już za około 4 zł, a Battle Scarred z lekko fioletowymi odcieniami za około 6. Na koniec M4A1-S Nitro, pomarańczowo-czarny skin, idealny pod naklejki, prosta forma, daje dużo swobody. Koszt w stanie Minimal Wear to jedyne 4 zł. To tyle, daj znać, który z tych skinów przypadł Ci najbardziej do gustu. Jeśli chcesz więcej takich materiałów, zostaw suba i łapkę w górę.